dobrze jeszcze byłoby pewnie wiedzieć, co poszczególne ikony znaczą. Prawdopodobnie najważniejsze do zlokalizowania na początku są kościoły. Wyglądają właśnie tak i mają nad sobą ikonę flaszki, bo ich główną funkcją jest zwiększanie zapasów właśnie flaszki leczącej. Pierwsze lokacje, do których się udajemy, to zazwyczaj ruiny świątyń i forty. Lokacje te przeznaczone są dla postaci na drugim bądź trzecim poziomie i zazwyczaj robimy je zaraz po wyczyszczeniu pierwszego małego obozu i podniesieniu poziomu postaci. Oba mają dwa warianty, ale zawsze ten sam typ nagród. Ikona nad świątyniami reprezentuje katalisty do rzucania inkantacji. Pudełko z nimi w jednym z wariantów znajdziemy w podziemiach zaraz przed bossem, a w drugim wariancie, gdzie nie ma podziemi, musimy wejść na rusztowania znajdujące się nad areną z bossem. Tu pudełko będzie pilnowane przez kilku pomniejszych przeciwników. Jeżeli chodzi o fort, to tu ikony kolejno pokazują dostępnego w lokalizacji handlarza, mapę ze wskazówkami oraz kostury, czyli katalisty do rzucania zaklęć w większości bazujących na inteligencji. Pierwszy wariant fortu jest mniejszy i ma proste wejście po schodach. Handlarz jest zaraz za wałami obronnymi, a mapa i kostury są w wieży na szczycie budynku. Drugi wariant fortu ma wejście pod mostem i tu też znajdziemy handlarza. Tu podobnie mapa oraz kostury znajdują się w wieży na samym szczycie. Następne w kolejce są ruiny i duże obozy, które przeznaczone są dla postaci od piątego poziomu wzwyż. Oba mają po kilka wariantów, a przeciwnicy i nagrody różnią się w zależności od żywiołu wskazywanego ikoną w dolnym prawym rogu oznaczenia. W widoku szczegółowym nad dużymi obozami zazwyczaj zobaczymy ikonę nagród oznaczającą stojaki wypełnione łukami. Niebieskie płomienie w świecie oznaczają szyby powietrza, które są windami wyrzucającymi nas w górę i ułatwiającymi podróż, a szare kręgi to jaile, więzienia, które możemy otworzyć kamiennymi kluczami, by uwolnić bossa albo większego przeciwnika do pokonania. Te wąskie i wysokie budynki to wieże magów, które musimy otworzyć, znajdując ukrytą runę blokującą wejście. Jako nagrodę uzyskamy wszystko, co związane z magią: kostury, magiczne bronie bądź talizmany. Te ikony to wejścia do kopalni, w których znajdziemy przeciwników nagradzających nas kamieniami ulepszeń. Kopalnie zazwyczaj są tunelami łączącymi dwa wejścia. Zostały nam jeszcze ikony oznaczające bossy na mapie. Czerwona poświata oznacza dużych przeciwników. Tu polecam nie zaczepiać ich poniżej dziesiątego poziomu. Podobna ikona bez poświaty to pomniejszy boss i z tymi można walczyć już wcześniej. Finalnie, moim zdaniem, najważniejsza ikona oznaczająca najważniejszą funkcję dostępną na mapie, czyli drzewa przyzywające niosące nas ptaki. Dzięki nim, jeżeli musimy dostać się na drugi koniec mapy, to nie marnujemy na to połowy dnia.